Hej, Joe!
O, proszę, Kosmo. Jak tam?
Co tam, wyglądasz na chorego?
Idę do apteki. Chyba się przeziębiłem.
To idę z tobą, mam po drodze. <laughs>
Okej, jak chcesz. Dzień dobry, panie Miszu.
Dzień dobry. Jak pan się ma?
Nie za bardzo. Chyba mam grypę.
Na grypę? I jakie pan ma symptomy?
Kaszle, głowa mnie boli. To musi być grypa.
E, ty tam odłóż natychmiast ten neopaks!
Ale przecież ja nic nie mam.
Jasne. A to co? Tik-taki?
Ten też, to wspólnice!
Nie chcemy tu złodziei! Wynoście się w tej chwili!
Wstyd. Kretyna robi mi przypał w mojej aptece.
Zlituj się, człowieku, to dlatego, że byłem głodny.
Wstyd, wstyd!
Bierz ten neopaks i za drzwi!
Dobra, dzięki, już mnie nie ma.
Idioto, zjebałeś mi opinię w całej dzielnicy. Codziennie przychodzę koło tej apteki.
Dobra już, nie ma ofiar w ludziach. Chcesz na opaks?